Zrobiliśmy to lepiej niż Neymar. W poprzednim odcinku rekonstruowaliśmy najlepsze zagrania Brazylijczyka z treningów. Były strzały, wkrętki, triki, trafienia w poprzeczki. Jednak dziś skupimy się na tych rundach, w których możemy się zaprezentować lepiej niż sam Neymar. Poprzednie pięć rund widzieliście wczoraj. Kto nie widział, niech nadrabia. Link jest w opisie. Więc ten film również oglądaj do końca i w komentarzu napisz Neymar. Ja będę przyczepiał serduszka. Okej, runda szósta, nadal świat freestyle football. Jestem z Krzysiem, lecimy.
Zrobimy dwie sztuczki. Tu Neymar robi A T W, robi hopa i robi... Czekaj, i nie wyszło mu, robi chtatwa. Czyli ja te triki wykonam, ale on jeszcze robił później mirror A T W w jakimś filmiku, to też sobie tutaj obejrzymy zaraz.
Tu zależało mi na tym, aby wszystko odwzorować, bo jednak uważam, że jest wiele trików, w których od Neymara jestem lepszy. Bo pewnie ich nawet nie próbował, ale jestem lepszy, okej? Tu mamy mirror A T W, chtatwa i tak dalej. Zauważcie, że są to triki, które Neymar umie, ale też czasem mu nie wychodzą.
W sumie.
No dobra, no spróbujemy, ja też spróbuję.
Czy ja spróbuję... No, ja wiem, że ty spróbujesz, więc ja, ja wszystko...
Bo mi też czasem nie wyjdzie.
Outside, inside, ale obrzydliwie, widziałeś? Nie wyszło mi.
No do...
Ale to dlatego, że robiąc mirror A T W chciałem to zrobić dwa razy z rzędu.
Ej, szczerze, skąd Kamcio umie takie triki, nie? Nie rozumiem.
Skill, widzowie.
Czyli mamy półkę wyżej już niż Neymar. A T W i hop. No to to szybko zaliczone. Homie Tanzania round the world.
A chtatw to fajny triczek, jak widać bez problemu, zrobiony trzy razy z rzędu. Dobra, Krzysiu, który nie trenował freestyle football, znowu podjął wyzwanie. Zaczyna od mirror A T W, czyli dookoła świata na zewnątrz i potem od razu do wewnątrz.
A łatwiej najpierw do środka czy do zewnątrz?
Nie, najpierw na zewnątrz.
I tu szok, wyszło mu to za pierwszym razem, wow!
Ej, za pierwszym razem! Ej, Krzysiu, ty, ty chyba jesteś freestylerem. <laughs>
I tutaj mnie tak typowo, typowo zaskoczył. Nie, że udaję pod YouTube'a, naprawdę mnie zaskoczył.
Ja po prostu odkrywam twój talent, stary.
No i z chtatwem już było trudniej, jego nogi nagle stały się ciężkie i wolne, ale próbował, najpierw z żonglerki, potem ze stojącej piłki. Sam ruch wiedział, jak wykonać, pozostawała kwestia szybkości.
Nie wiem, czy ty jesteś świadomy, Krzysiu, ale to jest twój piąty odcinek z rzędu na tym kanale.
I żadnego follow na Instagramie mi nie dali.
No właśnie, widzowie, co jest? <laughs> Może jest dlatego. <laughs>
Ta, obserwujcie Krzysia, link do jego Instagrama macie w opisie. A nie poddał się, bo walczył dalej, spójrzcie na to.
Czy to może być zaliczone?
Ej, ja byłem w szoku, no dla mnie to jest zaliczone i tak już ładnie zrobiłeś.
Ale blisko, on serio tak szybko progresował.
Nie sądziłem, że będzie aż tak dobrze. Może nie do końca wyszło, ale, ale wyszło.
G G, przed nami ostatnia runda.
Przerwa, przypominamy o piłkach FLLYS. Jedna z nich leży tutaj na półce, ładnie się prezentuje. Ale istotne jest to, że widzicie, że nimi gramy na odcinkach, bo są po prostu dobre, jakościowe. A tak się składa, że z kodem KAMCIO macie dziesięć procent zniżki na ich zakup. Link macie więc w opisie, zapraszam. Runda siódma z ciekawym i nietypowym wyzwaniem. Czyli tu się liczy żonglerka, ale w biegu. Czyli też kondycja, wytrzymałość, technika i tak dalej.
Drużyna, która sobie obiega, nie wiem, to jest chyba jeszcze w czasach Santosu, a Neymar po prostu sobie biegnie, truchta z piłką, żonglując wokół boiska. I naszym zadaniem będzie odwzorowanie tego. W tym Możesz spróbować, nie wiem, mniejszy odcinek.
A to liczymy ile ten? Może liczymy ile razy spadnie po prostu piłka, co?
No.
Też nie biegnie za linią, tylko na wysokości pola karnego.
Tak, tak, to jest to bardzo takie małe kółeczko. Ja chcę zrobić tak, żeby piłka w ogóle nie spadła.
Nie, niemożliwe. Ja bym był w stanie trochę to oszukać.
Co ty powiedziałeś?
Niemożliwe.
A tutaj doszło do niezgodności, a nawet zakładu.
No nie, no, no niemożliwe.
Że mi nie spadnie piłka? No dobra, to się chyba o coś zakładamy teraz.
Odrywasz. O.
Odrwala.
No dobra, odrwala.
Dobra, a ile mam prób? Jedną?
No nie, no nieskończenie wiele jak chcesz.
Krzysiu kompletnie nie wierzył w to, że to zrobię.
Ty uważasz, że w ogóle to, to mi nie wyjdzie?
I to musisz zrobić. Nie,
W sensie nie wierzył, że piłka mi nie spadnie.
Ale jaja, widzowie, mamy zakład na koniec.
Bo jednak Neymar robił przerwy, a ja w to wierzyłem. Będzie więc ciekawie.
Biegnę za bramkami tymi małymi, a tam za polem karnym mogę, w sensie za linią pola karnego.
Okej. Dobra.
Moi drodzy, ja walczę o drwala.
Jak to mi się wydaje, że ty to zrobisz, to, to chyba poddymiłeś tylko, co nie? Że nie ma chuja co zrobić. Nie ma chuja.
No dobra, no uważamy inaczej po prostu.
No zobacz ile to jest metrów.
<laughs> No dobra.
Nie ukrywam, że na tym wyzwaniu mi zależało. Nawet nie chodzi o ten zakład od rywala, tylko chciałem udowodnić Krzysiowi, że to można zrobić, bo on w to na początku nie wierzył.
No niemożliwe.
Bo właśnie Neymarowi piłka kilka razy spadła, ale no też racja, że robił to na luzie.
Okej, uważam, że obaj jesteśmy pewni siebie i ktoś bardzo się pomyli. Albo ja się pomylę, przewyższając moje umiejętności, albo Krzysiu będzie nie dowierzał, więc to jest ciekawe.
Krzysiu nawet pozwolił mi wracać do miejsca, w którym piłka mi spadnie.
A jak ci spadnie, to wracasz, czy... Albo nie wiesz co, jak spadnie ci?
Nie no, wracam, ja muszę bez...
Nie, to, to po prostu biegnij dalej i do tego momentu wróć, gdzie byłeś.
No dobra, czas na pierwszą próbę.
No to zaczynam. Na razie widzowie jest dobrze. Tylko trochę właśnie gorzej jest z tym biegiem, że mi się ta piłka...
Okej, no wygląda to całkiem stabilnie.
Najgorsze jest to, że nie patrzę przed siebie, tylko tak w bok.
I tak sobie biegłem, żonglując prawą nogą.
Kurde, już prawie połowa.
W pewnym momencie jednak pojawiło się zmęczenie i wiatr wiał mi w oczy.
Muszę przetrzeć oczy. O kurde. Najgorzej z oczami jest. Kurde!
Ale szczerze, ja jestem w szoku, że aż tutaj, nie? To jest do zrobienia. O kurde.
Najgorzej jest z oczami. Bo mi wiatr wieje w oczy.
Faktycznie, aż całe czerwone.
Najgorsze jest właśnie to, że cały czas patrzysz na dół.
Ale no jestem w szoku, no nie powiem, że nie.
A gdzie byłeś najbardziej w szoku?
Jak zacząłeś tak szybko, już była jedna, nie wiem, czwarta.
Krzysiu miał inną taktykę, odbijał piłkę kolanami. Tutaj była mniejsza szansa na okrążenie całego boiska,
<laughs> Dobra, podaj jeszcze.
ale u Krzysia walka jest zawsze.
Ale zgrabnie, ładnie, kurde. Ale walczy.
Stary, jedna czwarta. A, piszczel.
Kurde!
Ale padł.
No nie wierzyłem, że to się uda i się nie udało.
Dobra, czas na moją drugą próbę. Tutaj spróbowałem szybciej. Było super tempo, piłka niestety spadła w tym samym miejscu.
Nie!
Nie ma znowu w tym samym miejscu.
Kurde!
Ale tempo było dobre. Dobra.
No szło zarąbiście.
Krzysiu nadal z kolanami, chciał pokonać całą długość boiska.
Moim celem jest całe boisko, ale nie dookoła, niestety.
Okej, czyli na wprost.
I kurde, ta próba była bardzo spoko, prawie mu się udało.
Aj, ale ładnie, stary.
Nie!
Ty tymi kolankami umiesz ten, poruszać. O ta.
Moja próba numer trzy, znowu szybko i niestety teraz piłka spadła mi najszybciej, bo już w połowie.
Nie.
No niestety.
Trzecia próba Krzysia i też mu poszło najgorzej, no nawet grał na czas.
O.
Nie!
Zaklinował piłkę.
My się nie dostaniemy tam?
No chyba nie.
Gdy już rozwiązaliśmy ten problem, próba numer cztery. I teraz po prostu podziwiajcie.
Jest.
Zacząłem w polu karnym i znowu próba obiegnięcia boiska. Okej, było tempo, po prostu biegłem.
Poprzeczka! No udało się, udało.
Jest!
Cieszyłbym się bardziej, gdyby nie fakt, że ci wiszę drwala.
Jednak ja się nie pomyliłem.
Niektórzy pewnie mieliby problem z obiegnięciem boiska, a ja to zrobiłem z piłką. Coś pięknego.
Prawie sto odbić było, prawie dziewięćdziesiąt.
Liczyłeś?
No bo ja nie wiedziałem, co robić w czasie, <laughs> więc sobie liczyłem.
Ja myślałem, że ty coś mówisz, tak właśnie nie wiedziałem, czy się odzywasz, czy nie.
Ha. Nie, no właśnie nic nie mówiłem, byłem zmęczony już. Hu, o widzowie. Ciekawe.
Zrobiłem to lepiej niż Neymar i dodatkowo drwal wygrany. No nieźle. Krzysiu na końcu jeszcze pokazał swoją nową taktykę.
Prawdopodobnie trochę mało uczciwa i prawdopodobnie niewykonalna. Wpadłem na pomysł, żeby po prostu kopać piłkę daleko w górę <laughs> i ją opanować.
Nie byłem jej fanem, jak widzicie.
To jest mega trudne, ja bym tą techniką nie robił.
Ale on jednak próbował wykonać ten pomysł.
<laughs> Okej. Jezu, a od razu ja myślałem, że będziesz uspokajał. Ej, to już chyba się bawisz w Galactic Football.
A po tej próbie z kolanami zmęczenie już było za duże.
Aj, połowa.
Kurde! Czuję się już naprawdę zmęczony.
Zmęczenie, nie? I tak runda zaliczona. Coś nowego dla widzów, pewnie się nie spodziewali takiego czegoś. Dlatego oglądajcie każdy odcinek tej serii, bo tu będzie zawsze coś ciekawego. A pamiętajcie, że filmy co niedzielę o jedenastej.
A teraz niespodzianka, bo po nagraniu całego odcinka próbowaliśmy jeszcze trafić pięć poprzeczek z rzędu, jak Neymar w pierwszej rundzie. Pięć piłek ustawionych na linii pola karnego, Neymar trafił aż cztery z pięciu w poprzeczkę. Jak wiecie, nie udało nam się tego dokonać w poprzednim filmie, jednak po nagrywkach stało się to.
To robimy tak, że wszystkie...
Po pierwszej, nie? Się zmieniamy.
No właśnie nie, no...
Kopaliśmy sobie na luzie.
Kurde, no ten ostatni słabo, ale tamte centymetry.
Raz lepiej, raz gorzej, aż nagle Krzysiu wykonał taką próbę.
Jest! Dwie z rzędu, jak będzie pięć, to, to kupujesz mi drwala też, dobra? Jak będzie pięć.
Że ja tobie?
Jak będzie pięć.
Ja myślałem, że ty z sukcesu postawisz, ale...
No już jednego ci wiszę.
No dobra, spoko. Ale się podpaliłeś się, kurde.
Nie! Ale widziałeś ile?
Ale trafiłeś dwie i się podpaliłeś.
Dobra, jeszcze dwie, jeszcze... Jest!
Okej, czyli masz...
trzy na pięć, okej, ma swój rekord, taki jak mój, a jedna z jego prób wyglądała jeszcze tak.
No. Jest! Jest! Trzy!
Spokojnie, było minęło, masz...
Trzy!
Dwie piłki masz przed sobą tylko, luz.
Trzy pierwsze trafione z rzędu i...
Nie!
niestety na tym się zatrzymał.
Ja. No ja wiem, że to jest tak, taki żal, bo trzy z rzędu weszły, nie? Ale tak się dzieje, kurwa, no.
No i teraz pytanie, czy mi się coś lepszego udało, czy ja poprawiłem swój wynik? No to teraz widzicie to.
Jest! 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 Dobra, dobra, dawaj czwartą. Jest! Cztery!
Wyrównany Neymar, ale po odcinku, ale powtarzalność!
Nie, no cztery, nie? Szczerze prawie pięć.
No, Neymar wyrównany.
cztery na pięć, mamy to! Zrekonstruowane wyzwanie Neymara.
Prawie pięć.
No minimalnie, stary.
A mogło być lepiej.
cztery na pięć poprzeczek, co za mocny wynik.
Z jednej strony to jest nieprawdopodobne, że zrobiłeś cztery, a z drugiej strony ta piąta była tak blisko.
No, serio.
Ja bym w życiu nie powiedział, że trafię w poprzeczkę z pola karnego dwa razy z rzędu, trzy.
No, ale to jest, kurde, cztery na pięć, jaka to jest powtarzalność.
No cóż, cztery na pięć to i tak świetny wynik, wyrównany rekord Neymara, a coś czuję potencjał na atak stuprocentowej skuteczności w tym zadaniu. Poczekajmy tylko do wiosny. Mam nadzieję, że taki dwuczłonowy odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę. tysiąc pięćset lajków i nagrywamy kolejny odcinek z tej serii. Subskrybujcie kanał, bo filmy co niedzielę o jedenastej. No i nasze Instagramy w opisie. Za każdego followa oddajemy lajki.
Do zobaczenia.